Hejo, oto kolejny odcinek. Dzisiaj będzie odcinek z Momio i przepraszam, że ktoś może być taka głosna, to, bo to po prostu ten filmik taki, ponieważ mój brat ogląda, a ja mówię cicho i nie wiem, czy mnie słychać dokładnie. Ale się postaram, żeby było mnie słychać. I postanowiłam zagrać w Momio i po prostu no. I teraz będą ogólnie konkursy. Konkurs powiem chyba teraz, bo na końcu to ja pewnie zapomnę. I konkurs jest na jak w sumie, na co może być konkurs? Ciekawe. O, na jednorożce na przykład z Momio. No, na jednorożca. Jak będzie
Jak to? A mam okulary.
no na jednorożca i jak i po prostu
To musimy na
z komentarzy będę losować. Musi ta osoba zasubskrybować, bo będę losować. Jak nie zasubskrybuje, a zobaczę, że się zgłoszę, to a ją akurat wylosuję, to po prostu jej nie dam.
Woda, lawa, pamiętasz?
Bo ja po prostu sprawdzam
Tak, idealnie pamiętam.
i no.
Tak.
Ale normalnie piszecie komentarze, że wy chcecie i ogólnie.
O nie!
Wideo, gdzie ludzie krzywdzą.
Dawaj,
No kurde. Wideo, gdzie ludzie krzywdzą zwierzęta. Wideo, gdzie zwierzęta krzywdzą.
Uwaga, uwaga. No ej!
Nie komentuję.
Tak się robi cobblestone generator.
I jak coś, to przepraszam, jak nie mam za bardzo o czym mówić. Po prostu, no. Po prostu.
Tak się robi cobblestone generator, pa. Tak. Ta. Co? Zipek.
No właśnie. Tą osobę będę na 100% rysowała. W ogóle cię pozdrawiam. Jeżeli ty w ogóle to oglądasz.
Przeniosło mnie w niesamowite miejsce.
Fajny skin na Gnagacza.
Kurde, czy my? Dobra, słuchajcie, czas najwyższy, żebyśmy wam przedstawili, o co chodzi tutaj. Czemu tutaj zbudowałeś tylko swojego skina, co z moim? No stary, tu twój skin jest tutaj, zaraz ci pokażę.
Dobra.
Patrz. O ty gnoju, no dobra, słuchajcie, musimy wam opowiedzieć, o co chodzi.
Naprawdę nie mam o czym gadać.
Dobra, więc słuchajcie, jako że mała bariera strasznie wam się spodobała i pisaliście całe mnóstwo komentarzy, że chcielibyście zagrać na tej barierze.
Czy was też wkurzają tacy ludzie, co się odgapiają? Kim jesteś w waszej klasie numer 4?
Teraz specjalnie dla was założyliśmy serwer który też jest w barierze i w momencie, gdy wykonacie zadanie.
No napiszę w sumie, że nagrywam. A w sumie czemu by nie? Chociaż będzie dużo ludzi hejtować, ale pominę ten fakt.
Macie, słuchajcie, zadania tutaj na serwerze, które możecie wykonywać i za każdym razem zwiększa wam się bariera, co pozwala wam na powiększenie swojej wyspy.
Nagrywam. Wiecie, zobaczymy reakcję ludzi. Chociaż pewnie nikt nie napisze.
No, dokładnie, więc słuchajcie, teraz po prostu IP skyheroes.pl, macie w opisie IP.
A jak już coś, to jakiś hejt, więc...
Teraz
I piszcie, jakie chcecie, żeby nagrywałam odcinki, okej?
I teraz chcemy pokazać wam w takim razie, jak tworzyć wyspę, bo stary, musimy obydwaj Czekaj, najpierw jeszcze pokażemy kilka fajnych rzeczy, więc wiecie, macie tutaj sklep, Możecie sprzedawać swoje itemy ze Skyblocka, możecie kupować różne rzeczy, żeby łatwiej wam było wykonywać zadania.
Że po prostu jaka gra lub coś. No. O, chyba już jest reakcja, zobaczymy, chociaż będzie głupia.
Możecie zapraszać znajomych do swojej wyspy. Słuchajcie, stworzyliśmy ten serwer tak strasznie dużo czasu i chcieliśmy, żeby był on idealny dla was, więc mam nadzieję, że spełniliśmy wymagania, że spełniliśmy wasze oczekiwania.
No super, super. Wiedziałam, że takie będzie. Że super, takie, że sobie... No i co? I takie super, nie?
I wyspy na pewno będziemy oprowadzać po waszych wyspach. Zobaczymy, jak to będzie wszystko się rozrastało.
Po prostu...
Mam nadzieję, że mega, mega zarobiście to wszystko pobudujemy i stworzymy mega najfajniejszy serwer w Polsce.
No. Tutaj oczywiście, że 4 odpadam.
Dobra, słuchajcie, ale już bez przedłużania chodźmy i zbudujmy wyspę. Więc pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, Ernest, tutaj.
6 też jest brzydkie, ale brzydsze 4.
Jako że masz dirta, to ty możesz zrobić więcej rodzajów wysp, więc zbuduj jakąś mega fajną wyspę, do której się przeniesiemy i na której rozpoczniemy naszą przygodę.
Czyli ogólnie.
A chcesz bardziej normalną, czy bardziej udziwnioną wyspę?
Może dziwną, jak najdziwniejszą się da.
Jak najdziwniejszą?
Tak, tak, zaskocz mnie.
Ogólnie sobie przejrzymy mojego skina.
I jest, przenosimy się, słuchajcie. Jest wow, czy to jest randomowa wyspa?
Czemu by nie? I prosiłam by, żeby ktoś to obejrzał lub...
Serio? Dobra.
No po prostu. Są nowe prezenty? Znaczy prezenty.
A potem
Ale cudne włosy!
pyk, pyk. Nara, mordo.
No nie, ja nie mam kilofa.
Ej, stary.
Coś jest? Czy tylko włosy?
Usłyszeć
Daj mi, wypuść mnie tam.
wiadomość?
Jaką złą?
Naprawdę nie...
Co jest?
Tutaj nie ma drzew, stary, na tej wyspie.
Mogli się chociaż trochę postarać, a nie tylko włosy.
Masz dirta?
Nie mam.
Zrobiłem ci schodki ogólnie.
A ja zrobiłem generator
Prezenty są stare, bo dzisiaj sprawdzałam.
Nie wiem.
Niby miała być w tamten wtorek, ale widzimy jaki minął ten tamten wtorek, więc
Stary, no to się po piątej nie tak otworzy. No daj mi to.
Trzeba tutaj wykopać, stary.
I'm sorry.
Ej, ale my nie mamy... Właśnie, najpierw musimy tak sadzonkę.
No musimy zrobić, stary, sadzonkę, więc bierzemy sobie dirta.
O, Minecraft, może jakąś kolekcję z tego zrobią.
Idziemy na górę.
No czaisz, wokół to jest dziwna wyspa.
Jak to wygląda? Bądź,
Mega fajna, stary. Dobra, dawaj, tutaj daj sadzonkę, proszę cię bardzo. Ej, ale tutaj...
Czemu ludzie...
Jest drewno.
Już widzę trzeci raz dzisiaj, a dopiero co weszłam na Momia. Czy tam drugie? Jak mam na imię w twojej klasie mój numer 9? No a kurde, zaraz ja takie coś zrobię i będzie wszystko pod tymi takimi samymi postami i będzie dobrze.
Nie wiem, czemu
Stary, też nie.
to jest tak głupia mnie bać.
Bo czasami mnie wkurza, jak co chwilę się coś powtarza. Hehe, tak, za 20 lat kolejny.
I mamy generator, tak?
Osoba, z którą się kłócę, nie zesraj się.
Czy to będzie działało?
Ja z 20 przygotowanymi odpowiedziami na ten tekst.
Jest! Dobra, produkcja kobla. Zaczynamy. Część pierwsza. Jezu, uwielbiam Skyblock. Zawsze się tutaj tylko kopię tego kobla, nie trzeba latać nie wiadomo tego kobla.
To nie śmieszne. Znaczy moim zdaniem, ale nie dla was.
Stary, patrz, co my tu mamy!
Co?
LOL! Ja nie mogę!
Ładne, no.
Ej, dopiero pierwszy cobblestone zdobyłem, wiesz?
Znajduję dobry kanał z filmu nawet ostatnio opublikowany rok temu.
Paliło.
<laughs>
Granicę, w której
Nie komentujcie, jaki ja mam śmiech i trochę tak dziwnie mówię, więc no. Dlaczego instaluję aktualizację? Chcę przetestować nowe funkcje systemu. Chcę pozbyć się błędów. Wkurzają mnie powiadomienia o możliwości aktualizacji. Aha.
Rzeczy, a zadania patrzycie, jakie macie poprzez
Właśnie, jakie są zadania?
Ktoś pomoże w levelu tylko...
Macie tutaj
A, i was też wkurzają ludzie, jak chcesz, żeby ktoś...
wykonać i monety,
Chcesz, żeby ktoś ci dał momo, ale ci nikt nie chce dać. A nagle osoba, pomożesz mi w levelu, tamta co napisała, co jest mega wkurzające.
Bedwarsy, Murder Mysteries.
Dobra, stary, czyli tak, nasze zadanie na teraz musimy zdobyć dużo kobla, ale to chyba na cięciu zrobimy, co?
No, zdecydowanie, stary, nie będziemy kopać
Czy to jakiś zbieg okoliczności? Szukam bo i proszę o zdjęcie.
Okej, mam
<laughs> Bez sensu.
Wymiana kobla, 64 kobla za
Jak chcecie, to może być też z TikToka ogólnie film. Jak wolicie i odcinki mogą być po dniu. Po prostu u mnie mogą być rzadko na kanale.
Tanie z tego co pamiętam.
Żeby potem pretensji nie było. Znaczy, że coś, że no.
Uwaga, ile to kosztuje?
Barbara, zdrobnienie.
103 monety, a ile
Barbol, Barbaret, Basiatka, Barbelucha, Barbosa, Barbasia, Basiaczek, Barbini, Barbie, Barbusia, Barbaś, Baś, Siaci, Barbuszka, Barbarka, Barnabka, Barbunia, Barbaros, Barbórka, Barbara, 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 nie, Barbara, Basałyk, Barbusia, Barba, Basieńka. Tu się już wszystko powtarza.
Tak? Ano? Rzeczywiście, ej, a ty masz kasę, żeby te ulepszyć jeszcze raz?
Ktoś chce, żebym ja mu pomogła w levelu.
Całego kobla. Powiększyliśmy wyspę, ale nie mamy kobla.
Nie.
No to super.
Ja już będę w sumie kończyć odcinek, więc żegnam was. Bajo.
Tutaj drzewo.